Dzień dobry, dzień dobry. Dawno mnie tu nie było. Było co robić. Pewnie widzieliście konferencję All in Marketplace. E, piąteczkę, tam nie wiem, osiemset tysiąc osób. Nie ze wszystkim zdążyłem przybić pionę, ale nie ma tego złego, co na dobre by nie wyszło, bo robimy sobie Arsenał Allegro pięć, też tak jak konferencję, piąteczkę, więc będzie okazja do spotkania, linka podeślę. Właśnie jestem po jednej z konsultacji. Teraz mamy trzy pakiety, zarówno sama obecność na Arsenale, obecność, materiały dodatkowe, wideo, webinary i konsultacja. I właśnie trzy nowe rzeczy, które odkryłem, ciekawe. Jedna z nich to się podzielę tutaj, a druga na webinarze dotycząca loterii, która jest na Allegro. To jakiś kolejny powód, żeby próbować zwiększyć cenę koszyka u siebie, czyli chociażby kubrazem zastosować, czy zapakuj na prezent, żeby było powyżej stu albo stu pięćdziesięciu złotych. To jest kolejny powód, dlaczego część produktów w konkurencji sprzedaje się drożej, a wy walcząc z ceną nie jesteście w stanie ich dogonić. Więc taki mały tip. Też widzę, stąd też ten materiał tak nazwany, zamieszanie w sprzedaży. Po ostatnich zmianach, nie wiem, czy też widzieliście to, co się będzie działo w przestrzeni Allegro Adsów, tam trzy dosyć spore zmiany. Jedna to Dynamic C P C, która no, dołoży Wam kosztów. Z mojej perspektywy, z moich doświadczeń i z historii po dwóch tygodniach, jak gdzieś to narzędzie sobie testowaliśmy. Priorytet w reklamach graficznych, to tego brakowało, ale znowu te kampanie mogą być droższe. Czy widzimy to, co się dzieje w Google obecnie, przez to, że zewnętrzne inne, inni reklamodawcy mocno się reklamują, to te kampanie naprawdę są droższe i przyzwyczajcie się może do tego, dlatego też nie drenujcie tak cen własnych produktów, to jakiś tam plusik. Natomiast widzimy też czkawkę w Allegro Adsach, zmiany w trafności. Czkawka, która powoduje, że reklamy, które kiedyś działały, dzisiaj nie działają. Na grupie na WhatsAppie o tym fajna dyskusja jest. Zaraz też coś wrzucę na grupę na fejsie, więc też śledźcie. Jeżeli macie jakieś pytania, myślę, że to też fajna okazja, żeby sobie trochę podyskutować, pogadać o wszystkim i o niczym. Dzisiaj też słyszałem takie hasło: nie ma sianka, nie ma granka. Piotrka, bardzo mi się ono spodobało, bo ten Black Friday będzie inny niż ten, do którego się przyzwyczailiście. I znowu na grupie wrzuciłem terminy. Wczoraj było zgłaszanie zestawów. Kolejne dwa terminy też są już e, jasno podane, bo trzeci jedenasty Black Friday rusza. Mam nadzieję, że pamiętacie o Omnibusie, przygotowaliście się, stąd też warto słuchać naszych materiałów, bo my o tym przypominamy. Też warto być naszym partnerem, bo też takie informacje dostarczamy.
W każdym miesiącu, jak tą sobie strategię ułożyć, coś, co dla Was może być mega przydatne. Z trafności to też nigdzie nie jest powiedziane, ale pewne obszary zostały usunięte, pewne zostały dodane. Eee, Zerknijcie sobie, jeżeli nie jesteście na bieżąco, my to wszystko podsumujemy na Arsenale, stąd też, też warto być. Eee, Porozmawiamy o Shadowbanie, bo tak, on istnieje, o suficie sprzedaży też sobie pogadamy, też on istnieje. Pozdro Bartek, który twierdzi, że kiedyś mówiłem, że go nie ma, a dzisiaj twierdzę, że jest. Tak, podpowiem. Allegro, e-commerce, świat jest środowiskiem zmiennym, tylko krowa nie zmienia swojego zdania. I jak e, przeprowadziliśmy sobie w ostatnim czasie, cały wrzesień ogólnie, multum testów dotyczących skuteczności, najlepszych strategii na Allegro, to właśnie na Arsenale chciałbym Wam zdradzić kilka takich skutecznych elementów, co działa, co nie działa. Pokazać kilka fajnych szablonów, e, dobrze dopracowanych, co może być dla Was jeszcze inspiracją, no bo te czternasty, myślę, że do trzy tygodnie jak dostaniecie na poprawę, to jest y, odpowiedni gdzieś tam okres czasu, okienko, gdzie możecie się dostosować. Czy są jakieś pytania? Halo, halo, czy mnie widać, czy mnie słychać? Bo jak ja sobie tutaj gaworzę, y, ale też fajnie, jakby ktoś się odezwał. Co jeszcze? Y, no pewnie wiecie o nowych marketplace'ach, które już się aktywowały. Trzy kolejne, myślę, że w kolejnym kwartale się również aktywują. Część może Was zaskoczyć. No InPost nie bardzo, bo z jednej strony on już ma marketplace, z drugiej strony, cześć Mariusz, o super. Z drugiej strony mówi, że on nie chce być nazywany marketplace'em, tak samo jak automaty paczkomatowe nie są paczkomatami. I podoba mi się ten pomysł w sensie wyróżnienia się nawet samą nazwą, e, odróżnienia się od konkurencji. Jak znam się trochę na marketingu, to w mojej opinii jest to jak najbardziej właściwe. dwanaście osób na live'ie, dużo, niedużo, fajnie, że jesteście. Z czym się zmagacie, jak tam zauważyliście przetasowania, chociażby w trafności, co na nie wpływa, że Allegro jest hmm, bardziej skrupulatne, chociażby w ofertach, które nie są zgodne z regulaminem Allegro, e, bardziej je wyłapuje, a wasza konkurencja też pewnie nie daje Wam wytchnąć, e, oddechu, złapać. E, To też jedna ze strategii sprzedaży na Allegro, żeby zwiększyć swoją sprzedaż, wystarczy zmniejszyć sprzedaż konkurencji. To też taka ciekawostka. Są też nowe funkcjonalności, zarówno w panelu Allegro, jak i w narzędziach zewnętrznych, które też będę chciał zaprezentować, które mogą Wam się przydać, ułatwić pracę, bo ja po konferencji i po tych telefonach, które ostatnio dostajemy, mam takie przemyślenie, że wiele firm jest w epoce kamienia łupanego.
E, w sensie e, no, jeździ z taczką, na której załadowane jest dwadzieścia do trzydziestu procent e, powierzchni taczki i uważa, że to wszystko jest ok, a naprawdę da się inaczej, stąd też tworzymy Ofertatora, narzędzie do szybkiego wystawiania ofert. Na Allegro tworzymy e, wtyczki do Allegro Adsów e, dzięki A P I, e, które mają przyspieszyć pewne działania, wyłapać nierentowne produkty, czy lepiej wyskalować te kampanie, które działają. I to jest odpowiedź na Twoje pytanie. Automaty naprawdę pomagają zaoszczędzić wiele czasu. Po to też powołaliśmy nową spółkę, nazywa się V Automate. O, jeździ z, z pustymi taczkami, brawo, Matix, która ma za zadanie oszczędzić Wam sporo czasu w, waszym, w Waszych firmach, trochę zweryfikować również pracę Waszych specjalistów, żeby to szło w dobrym kierunku, bo no, automatyzacja to przyszłość, pewnie widzicie, co się dzieje na rynku pracy, że takie branże jak content, jak e, grafik, e, jak analityk zostają zastąpione przez sztuczną inteligencję. Naprawdę można to już robić w niedużych pieniądzach, dosyć fajnie, a to może uwolnić was, wasze moce przerobowe. To, co miałbym podpowiedzieć, to konwersja. Najważniejsze, żeby w koło było <laughs> napompowane. Tak jest, pompa musi być, Mati. Dzięki za komentarz. Zwróćcie mega dużą uwagę na dwa aspekty. Po pierwsze konwersja. Uważam, że to jest coś, co daje największego boosta. To jest coś, co w stanie jest Wam dać gwarancję najniższej ceny. To jest coś, co jest Wam w stanie dać darmowe wyróżnienia od Allegro. To jest w mojej istocie mega istotne z tego, co zauważyłem i nad tym pracujemy. Wybierzcie sobie dwadzieścia, pięćdziesiąt ofert, którymi chcecie rozdawać karty w waszej talii i na tym się skupić, bo masówka naprawdę nikomu nie pomoże. Dywersyfikujcie. Jak zobaczyłem, co robi chociażby Castorama czy Temu u naszych sprzedawców, to jestem bardzo pozytywnie zaskoczony i też nie dziwię się, że nie ma takich rekordów sprzedaży, jak rok temu były na Allegro. Są kategorie, gdzie wręcz masowo kupujący przechodzą. Jeżeli jesteście w tych kategoriach, to walka o klienta będzie jeszcze bardziej cięższa niż rok temu. Mariusz, content jedynie na Allegro, na sklepach Content A I wychwytuje robot i nie patrzy przychylnie okiem. Zgadzam się w stu procentach. Wszystko trzeba robić z głową. Tak samo jak kalkulator jest narzędziem, który nie zabrał pracy e, tym, którzy liczyli na kartce, tylko ją usprawnił. Tak samo technologia e, A I szczególnie jest czymś, czego nie powinniście się bać, tylko coś, z czego powinniście korzystać. I my mamy nawet szkolenia dla sprzedawców z A I.
dla tych allegrowych, co mm, dedykowane tylko marketplace'om, a nie e, ogólnie sklepom internetowym, bo jak wiecie, my się na tym skrupulatnie skupiamy. To myślisz, że teraz wyróżnienia mają większy sens? E, wiesz co, to też, e, kurczę, mam taką, takie przemyślenie, które mnie dzisiaj dorwało. Jak wiecie, na naszej grupie na fejsie mamy mm, różnego rodzaju takie dni, tak? Jest dyskusyjny, dyskusyjna środa, taka prowokacyjna wręcz, i jest raportowy piątek. Dzisiaj też raporcik Wam wleci, ale zastanawiam się, czy wyróżnienia elastyczne nie są bardziej dla Allegro priorytetowe niż wyróżnienia dziesięciodniowe. Też chętnie posłucham, co Wy o tym myślicie. Bo tu znowu, Rafale, podpowiem Ci, no pamiętaj, że czterdzieści procent, blisko czterdzieści procent w Polsce używa AdBlocka i nie widzi sponsorowanych. Jeżeli Allegro widzi gdzieś pieniądze, no to też chętniej taką ofertę promuje, więc to jest, jest, są plusy za tym, że Allegro bardziej mm, idzie w kierunku wyróżnień i są ku temu argumenty, natomiast no, pamiętajmy, że to jest obarczone dodatkową prowizją. Paradoksalnie, kto ma głowę na karku, wykorzystuje mądrze A I, cała reszta, co płacze, zabrało im pracę, nie potrafi po prostu z tego korzystać i wypadają. I też to jest taka konsekwencja yy, tego, że kurczę, nie myśli się przyszłościowo, tak? Pierwszy październik, to sobie zażartuję, tam Allegro mówiło, że dostaniecie cztery chyba miliony więcej transakcji. Nie wiem, czy to miało być na głowę, czy dla wszystkich, żarcik, kosmonaucik, ale e, ja tych transakcji więcej nie widzę, nie? To jest takie moje pierwsze przemyślenie. Natomiast my w vSprincie od trzech lat mówimy, twórz własną markę i no, idzie zmiana modelu według mnie w Allegro. Jest takie pismo prawnicze, które gdzieś tam, do którego dotarłem, które pokazuje, że coś się zmieni dużego. Też jest forum super sprzedawców niedługo, na którym pewne rzeczy zostaną odkryte. Jak jesteście super sprzedawcami, to się zapiszcie. Wiem, że często te maile gdzieś tam lądują u prezesa, więc poproście prezesa, żeby wam to przekierował, bo jak nie, to może być ciężko. Być może cztery miliony więcej transakcji rozłożyło się na innych marketplace'ach. Być może, nie? O, to też Ceneo jest marketplace'em, tylko przypominam, jako taka ciekawostka. Być może tam też e, moglibyście e, coś objawić e, dla siebie e, i szukać tego klienta, bo my tego klienta też często szukamy za granicą i im bardziej niszowy marketplace typu ManoMano, typu X X Lutz na przykład, e, bo no, to, to są takie trendy i okresy, tak? Cztery lata temu mówiło się o Amazonie, Teraz mocno mówi się o eMAGu, Pigu, Kauflandzie i tam kierunek jest wszystkich. Wtedy, kiedy my już naszych partnerów powrzucaliśmy na te marketplace'y. Dzisiaj to są inne. Bol na przykład, Mano Mano, o którym powiedziałem, jest też takim świetnym marketplace'em, gdzie warto w mojej opinii się rozwijać. Jak obecnie najlepiej wypromować nowe oferty? Zauważyłem, że sprzedawcy tacy jak Ambrams korzystają z pakietów promocyjnych i faktycznie mają wysoką widoczność. Zastanawia mnie jednak proporcja ocen do recenzji. Przy trzystu ocenach widnieje aż sto pięćdziesiąt recenzji, co w normalnych warunkach wydaje się mało realne. To dwie rzeczy bym, na dwie rzeczy bym spojrzał. Fajne pytanie. Po pierwsze, czy te recenzje rzeczywiście są od tego produktu? To jest raz, a po drugie zakupiłbym od tego sprzedawcy i zobaczył, jaki ma sposób na zdobywanie recenzji, bo recenzje, jedna z pięciu głównych elementów, nie tylko same opinie, która wpływa na stawki C P C w adsach i na Waszą trafność i to w konsekwencji wpływa na gwarancję najniższej ceny. Więc wiele przykładów, gdzie mieliśmy dosyć słabe recenzje, no też co znaczy słabe, powinniście zadać to pytanie. Poniżej średniej wyników z pierwszej strony ofert, które są po trafności, to bym nazwał, czyli zbadaliśmy sobie sześćdziesiąt ofert, okazało się, że średnia jest cztery dziewięćdziesiąt cztery, a my mamy cztery osiemdziesiąt dwa, jesteśmy poniżej średniej, więc gwarancja najniższej ceny była trudniejsza do uzyskania. Stąd też popularne robi się resetowanie ofert. O, no już ma, mamy Marcello odpisał. Jak myślisz, jak mocno wstrząśnie rynek zakup przez A I czy TikTok Shop? No i patrz, fajne znowu, dzięki za to pytanie. Kurczę, miało być pięć minut, jest piętnaście, ale śmiało, możemy kontynuować tą zagrywkę. Eee, mm, TikTok Shop miał mega dobre wejście na rynkach, ale z czasem okazywało się, że gdzieś tam ten trend i zainteresowanie nie jest tak mocne jak wcześniej, tak? A I, ja uważam, że w pierwszej interakcji, w sensie w pierwszym obwodzie, w pierwszym podejściu do tego będzie to działało bardzo słabo i wiele osób się zniechęci, nie? Że nie będzie to tak dopracowane, jakbyśmy wszyscy tego oczekiwali. Dopiero trzecia, czwarta wersja będzie szyta na miarę i wtedy mm, powinniśmy zacząć się tego bać. Albo yy, mając sklep internetowy, czy wielkie platformy handlowe powinny się dogadać, yy, żeby być yy, w tym A I-u i to jest w mojej opinii taka droga, która która jest do przetarcia i którą no, powinniśmy iść, bo my wiemy, jakie trudności nas czekają. Pamiętajcie proszę, że z jednej strony, tutaj mam takiego o, wyróżnika, jesteśmy agencją, która trzy razy z rzędu dostała czempiona Allegro Ads, partnerstwo, więc wiemy, z czym to się je. Liczba kont, które do nas dołącza w ostatnim czasie, no pokazuje, że można tą robotę zrobić lepiej pod jednym warunkiem, że sprzedawca chce tą robotę robić razem z nami, bo jak jest utrudniony kontakt, brak gry wspólnej, tylko oczekiwania, że to agencja zrobi wszystko, też wyśle paczki, to nie ma z tego dobrych efektów. Nawet gdzieś w tym tygodniu nieporozumienie takie, że no to no nie my jesteśmy odpowiedzialni przy prowadzeniu Allegro Adsów za terminową wysyłkę paczek. Można by było sobie tego nie pomyśleć, nie? Że no to agencja ma wysyłać paczki, ktoś sobie tak to ubzdurał. To po stronie sprzedawcy i moje podsumowanie nieudanej sprzedaży na Allegro wiąże się z dwoma rzeczami. Po pierwsze, brak umiejętnych, umiejętnego liczenia kosztów i analityka, to często nie istnieje. No a po drugie, oczekiwanie, że coś się zrobi samo i większość problemów ze sprzedażą na Allegro nie, nie jest związanych z Allegro. Związaną jest ze słabą obsługą klienta, braku produktów na stanie, słabą wysyłką, czy jakość produktu nie jest zbyt dobra. Przytoczyliście tu jeden login, ja do niego wrócę, zobaczcie sobie, jak tam są oferty dopracowane, jak tam e, wyglądają zdjęcia, jaka jest dbałość o klienta. Marcelo, w takim razie niebawem Allegro utnie im taką możliwość. To znowu, póki coś nie jest zabronione, jest dozwolone, warto z tego korzystać. Mają też w ofercie odbiór osobisty, pobranie, możliwe, że sami sobie kupują z innych kont. Nie wiem, nie będę spekulował. Allegro samo sobie robi kopię, dołek, dwadzieścia pięć procent prowizji od sprzedaży, ograniczenie kontaktu, wojenki. Masz rację, nie? W sensie to P R-owo w ostatnich miesiącach nie wygląda zbyt dobrze. Rozsadzanie od środka, yy, na przykład GoWork jest tego świetnym przykładem, to też nie wygląda zbyt fajnie. Jak rozumiesz miarę szybka wysyłka? I znowu, dla mnie szybka wysyłka jest bycie szybszym od średniej konkurencji, czyli nie wiem, są produkty personalizowane, jest jeden sprzedawca, który robi to tego samego dnia. Naprawdę wymiata, tak? Yy, przykład naszych partnerów w meblach, meblościanki, których się nie wysyła zazwyczaj szybko w ciągu dwóch dni, a jeden sprzedawca to robi. Nie? Ma kilka modeli i ma takie konto ustawione, że robi masówkę. Wszyscy inni mają na koncie czternaście piętnaście dni, dwa trzy tygodnie, bo to są dni robocze. Masakra. On wziął sobie pięć sześć modeli, rozwala system e, takim małym, fajnym sposobem.
Eee, więc to jest jakieś tam moje przemyślenie. Słuchajcie, dwadzieścia minut. Mam nadzieję, że się dobrze mnie słuchało. Tak jak wspomniałem, zapraszam na Arsenał Allegro. Tam będziemy mówili o nowych e, strategiach na sprzedaż, o adsach Allegro, trafności, jakie są zmiany, jak się do tego dostosować. Będzie spory panel pytań i odpowiedzi. Tutaj e, gdzieś e, zaczęliśmy jakiś przedsmak tego wszystkiego. E, zaraz wrzucę linka. Jeżeli też chcecie więcej e, takich fajnych e, mm, rozmów, tak, e, na żywo, dajcie cynka. Ja też jestem osobą, która do rany przyłóż, e, więc działam. Proszę, wrzucam linka jeszcze w komentarzu. Zapraszam Was. Będziemy niedługo podnosić ceny. Tam już się zapisało chyba dwieście pięćdziesiąt osób. Biletów, daję słowo, będzie trzysta. E, zazwyczaj było około pięćset osób, e, więc też to ograniczam. No i tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Bezpiecznego weekendu i przygotujcie się na Black Friday, bo już jest coraz więcej informacji, jak to będzie wyglądało. Piąteczka.